Szczęść Boże! Witaj na kanale Spokój z Nieba. Dzisiejsze rozważanie będzie idealne dla osób zestresowanych i zmartwionych. Wysłuchaj nagrania w spokojnym, cichym miejscu, przed lub po prywatnej modlitwie. Delikatnie zamknij oczy. Weź kilka głębokich oddechów i postaraj się nie myśleć przez moment o niczym. Wyrzuć z głowy cały zgiełk dnia, po to, by lepiej usłyszeć Boga. Wsłuchajmy się w słowa Pisma Świętego. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Weźcie moje jarzmo na siebie i uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokorny sercem, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Albowiem jarzmo moje jest słodkie, a moje brzemię lekkie. Pomyśl teraz o swoich życiowych trudach. Co tak bardzo cię trapi? Wyobraź sobie, że wszystkie twoje zmartwienia są prawdziwym jarzmem, wielkim ciężarem, który leży na twoich ramionach. Teraz zobacz w swojej wyobraźni, jak Pan Jezus ściąga je z ciebie, by ulżyć ci w cierpieniu. W zamian obdarza cię swoim jarzmem, lekkim i słodkim. To wiara, która doda ci sił na każdy kolejny dzień. Pan wyraźnie mówi, że cię pokrzepi. Z Nim będzie ci o wiele łatwiej przejść przez trudy życia. Podziękuj Panu, że tak bardzo chce ci ulżyć, że zawsze jest gotowy, by spieszyć ci z pomocą.
Wysłuchajmy słów biblijnego psalmu. A kiedy myślę, moja noga się chwieje, wtedy mnie wspiera Twoja łaska, Panie. Gdy się w moim sercu mnożą niepokoje, Twoje pociechy mnie orzeźwiają. Ludzie od wieków utrudzeni są problemami. Od wieków muszą radzić sobie z trudnymi sytuacjami. To konsekwencja grzechu pierworodnego. Już przed erą Chrystusa wierzący w jedynego Boga wiedzieli, że tylko On może ukoić ich ból. Tylko Jemu mogą oddać swoje lęki, cały swój życiowy trud. Ta wiara przetrwała całe wieki. Musi być prawdziwa. Bóg naprawdę pragnie Ci pomóc. Nie jesteś sam w swoim zmartwieniu. Wsłuchajmy się w kolejny fragment Biblii. Błogosławiony Bóg i Ojciec Pana naszego Jezusa Chrystusa, Ojciec miłosierdzia i Bóg wszelkiej pociechy. Ten, który nas pociesza w każdym naszym utrapieniu, byśmy sami mogli pocieszać tych, co są w jakiejkolwiek udręce pociechą, której doznajemy od Boga. Jak bowiem obfitują w nas cierpienia Chrystusa, tak też wielkiej doznajemy przez Chrystusa pociechy. Pomyśl teraz o tym, czy na pewno potrafisz zauważyć wszystkie pociechy, którymi zostajesz obdarzony przez Pana. Pomyśl o ostatnich dniach i o tym, co sprawiło, że na twojej twarzy pojawił się uśmiech. Co sprawiło, że poczułeś choćby chwilową ulgę. Przywołaj tę chwilę w swojej pamięci.
Uświadom sobie, że te momenty, te przebłyski radości to codzienne dary Pana Boga dla Ciebie. Pan wie, że tak bardzo się martwisz, a przez te wszystkie chwile chce unieść Twoją głowę do góry. Chce choć trochę Ci ulżyć. Podziękuj Panu za to wszystko. Możesz przeprosić, jeśli czujesz, że przez stres nie zauważasz Jego wszystkich darów. Zawsze, gdy życie zacznie Cię przytłaczać, pomyśl o tych małych, drobnych chwilach szczęścia. O tych momentach, gdy Bóg mówi: jestem tu z Tobą. Podziel się swoją radością z innymi. Możesz teraz otworzyć oczy lub trwać dalej w prywatnej modlitwie. Dziękuję za wspólne rozmyślanie. Jeśli chcesz zbliżyć się do Pana Boga, a przy tym wyciszyć się i pozbyć stresu, subskrybuj kanał Spokój z Nieba.